Na wapiennych murawach, ale także w szczelinach skalnych wczesne lato płonie żółtym kolorem brodawnika szarego. Roślina ta występuje w południowej części Europy Środkowej, w Polsce, w Tatrach oraz w Pieninach. Brodawnik szary osiąga wysokość do trzydziestu centymetrów i pokryty jest kutnerowatymi włoskami. Liście są wydłużone, lancetowate, najczęściej całobrzegie, no i oczywiście szare ze względu na wspomniane owłosienie. Brodawniki należą do roślin z rodziny astrowatych, których najbardziej charakterystyczną cechą jest budowa kwiatów i kwiatostanów. Kwiaty są drobne, zebrane w kwiatostan zwany koszyczkiem. Innymi słowy, pojedyncze kwiaty umieszczone są na rozszerzonym szczycie pędu, przez co powstają bardzo gęste kwiatostany, imitujące jeden duży kwiat. Koszyczki kwiatowe brodawnika szarego są stosunkowo duże, jeśli weźmiemy pod uwagę rozmiar rośliny. Osadzone są pojedynczo na szczycie łodygi. Dla niewprawnego oka kwiatostan przypomina mniszka lekarskiego.